Witam serdecznie w kolejnym odcinku ze zmianami z naszej gry i powiedzmy sobie, co się zmieniło. Coś, co już w sumie było pokazywane, czyli płynny ruch kamery, ale tym razem jest on już dodany na naszą główną scenę, razem z innymi mechanikami, więc już wszystko jest, że tak powiem, w jednym miejscu. Oprócz tego, że jest on już dodany, to mamy takie funkcjonalności jak blokada, żeby nie mógł tutaj poza mapę nam wychodzić. I dodatkowo, kiedy otworzymy sobie nasz zwój, oprócz tego, że no standardowo przechyli nam się kamera, tutaj też możemy tą kamerą ruszać, czyli no możemy sobie lepiej dobierać miejsce, gdzie faktycznie coś chcemy posadzić, zbudować i tak dalej. Przejdźmy sobie teraz do głównej rzeczy tego odcinka, czyli do systemu questów. I tak, z prawej strony mamy taki tymczasowy przycisk do dialogu, który jak klikniemy, odpala nam się dialog z babcią. Mamy tutaj oczywiście sprite'a postaci, z którą e, rozmawiamy. Mamy też nazwę tej postaci, no tutaj mamy akurat Dev Team wpisane i na dole mamy tekst, który do nas postać mówi.
Witajcie widzowie, dobrze was widzieć.
Kiedy klikniemy sobie, przejdziemy dalej z dialogiem
Przedstawiamy wam nową funkcję w naszej grze.
i w momencie, kiedy pojawia się wybór dla nas, mamy trzy ścieżki. Możemy tutaj kliknąć ciekawe, możesz powtórzyć, spadam stąd. Spadam stąd wyłącza nam, wyłącza nam dialog, możemy go jeszcze raz przesłuchać. Możesz powtórzyć, po prostu powtórzy nam wszystko jeszcze raz. No i ciekawe, akceptuje nam questa, który zaraz się dowiemy właściwie jaki jest. No i <laughs> pojawia nam się jeszcze jedna postać,
Kurwa i pan Paweł, no kurwa.
która zaprasza do oglądania filmiku. Dobra, zerknijmy, co to jest w ogóle za quest. W panelu questów mamy, no tutaj lekko schowany, nasz quest jeden, który nam mówi, żebyśmy zbudowali pole. Gra weryfikuje, czy, czy my zbudowaliśmy faktycznie pole, czy inny budynek, czyli przykładowo, jeżeli zbudujemy zwykły dom, to misja nam się nie zaliczy. Bo chodzi o to, żeby zbudować faktycznie budynek typu pole, więc jeszcze raz zbudujmy coś, tym razem pole. I nasz quest powinien się zaktualizować. Tak jest, mamy jeden na jeden. Wracamy do babci.
Dobra robota. Teraz zasiej te nasiona marchwi. Po krótkim czasie będziesz mógł zebrać plony.
Mamy drugą misję, czyli teraz musimy zasiać marchewki i mamy wrócić, jak zbierzemy trzy marchewki. Więc znowu wracamy do mechaniki, które już mamy, czyli do zasiewania. Zasiejmy sobie marchewkę, poczekajmy, aż wyrośnie. Zbierzmy marchewkę i w momencie znowu zobaczmy, czy zaktualizował quest. Tak jest, mamy trzy na trzy, więc znowu wracamy do naszej babci. Udało się, tak jest, udało się i kończymy quest. Więcej tu nie ma sensu pokazywać, no bo zasada działania jest ta sama, ale dzięki temu, że już mamy to dosyć takie uniwersalne, możemy powoli zacząć robić samouczek, no, w którym wiadomo będą te wszystkie pierwsze questy do zaprezentowania rozgrywki, no i całej też ścieżki fabularnej. Będziemy musieli oczywiście poprawić lekko wyświetlanie questów, ale to już jest kwestia po prostu interfejsu, więc to, to jest już do zrobienia w przyszłości. I na koniec co jeszcze wspomnę, powoli myślimy nad nowymi budynkami i przykładowo <laughs> kwadrat, który miał być już w sumie usunięty, jest takim szablonem nowego typu budynków i w ogóle zupełnie nowej mechaniki, czyli hodowania zwierząt. Tutaj mamy tymczasową nazwę świniarnia i mamy takie rzeczy jak czas reprodukcji, liczba młodych zwierząt, czas dorastania, ale to myślę, że przedstawię już w przyszłych odcinkach, kiedy będzie to lepiej rozbudowane. A tymczasem dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.